Ja mam senne z Yasuo na bocie. Czy to ma rację bytu? Kardaś, kłamca, oszust. Kogo wam Bruce oszukał? Bruce jest w porządku, nie? Jest trochę dziwną personą, trochę może krzywą w pewnych aspektach, ale złym człowiekiem nie jest. Nikogo nie oszukał na 180 milionów w nabacie, nikogo nie okradł. W.
Light on my feet.
Dobra, pyk.
Just a taste.
Dobra, W do przodu. Piorun sprokowany. Gramy na spokojnie.
My own life.
Forsowaliśmy teraz E, więc będzie miał ciężej last hitować dalej. Teraz nie ma E, czyli Sina trzeba się gdzieś spodziewać. Dobra, poleciał Z do przodu, no to kombinacja. Bot się wypierdolił, classic. Teraz pójdźmy tu, zwardujmy sobie od dołu, kontrolnie. Siema. O, teraz wszedłem pod to, ale tak czy siak jest spoko. I teraz się teraz odpuszowuje. No, no pewnie zaraz to rozjebę, bo kliknę sobie Q w niego. No dobra, on teraz kliknął Q. A za głęboko poleciałem, trochę creepów przytankowałem zbyt dużo. Chciałem jeszcze dorzucić autosa, żeby przepchnąć pioruna. No tu spróbujmy go zbajtować na to, żeby w nas poleciał, ale nie chce lecieć.
Ty jesteś spoko.
Dzięki Imol za subika. Żółwik dla ciebie.
Delicious. I'm living my best life.
No, lecisz coś, kolego? Dobra, git. Nie żyje, ja mam jeszcze czarma jak coś. Ustawiamy się dosyć bezpiecznie. Pozycja bezpieczna, jak to by powiedzieli. No i gitara. I teraz fast push tego. Git, on tego nie może przytrzymać. No jest świetnie, zajebiście. Mega dobrze zagrane. No chyba lepiej czarma mogłem rzucić, ale potem miałem czarma w sumie w Lee Sina, więc było git. A przez chwilę myślałem, że mnie zabije, no ale ja nic nie spaliłem. Na bocie widzę, że jest konkretna pizdeczka. Kiedy diament wbije? Przecież to konto ma diament 2.
Hear the wind sing.
Ulala, ale elegancko wyszło, bo nie dość, że rzucił to E, to jeszcze dostał czarma i mu przerwałem, no to jeszcze dostał kuna odchodnym.
Ty jesteś spoko.
Dzięki Martynson za subika. Żółwik dla ciebie. Ej Martynson, czemu nie subujesz z Prime'a? Tylko z tego, zwykłego. Prime jest 6 razy taniej jak coś. Siema kolego Adrianie. Ale dzięki, dzięki za subiksona.
Just for you.
Dobra, pyk. O, jakby to skonektowało. Dobra. Odjazd.
Ty jesteś spoko.
Dojazd. Charmik. Dobra, trafił tym? Nice, well played, WP. Zajebiście wyszło. Nie wiem, co on tym Sylasem chciał rozkminić. Ale dobrze, że on jeszcze tu przyszedł i zabiliśmy drugiego. Dzięki, Iwen Adrian, za subika. Żółw dla ciebie. Masz Prima? No i zajebiście, nie? Pozdro. Powodzenia w graniu Ivernem. Ten, gdzie jest Lesin. No i tak, teraz przez rok możesz co miesiąc dawać suba. Dobra, git. Dajmy punkt. O. Charma. Tu gościa obijmy za pół. Ty, bo on tu dalej gra. A, jebany cwaniak. Ma, zlitowałem trochę. No bardzo się podjarałem, że go tu zabiję. Ale jednak znowu w życiu mi nie wyszło. Ale ty, zabili go. No to worth.
Well,
I teraz się cofam z tym. Go się wyjebali teraz. A, umrze? A, nie umarł. Szkoda. Dobra, mam to i to. Biegnijmy z tym, powinno być okej. Yo, siema Zineblok za subika! Żółw dla ciebie!
Ty jesteś spoko.
Yo, ale subskrypcja Rej. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów. Twitch Prime był tak OP, jak była kapsuła Prime jeszcze. Szkoda, że kapsułę Prime zabrali. Nie podoba mi się to, co oni tam grają. No dobra, zabił to zabił. <laughs> Ale Chain CC jeszcze dostał. Szkoda mi tego zawodnika. Dobra, nasz bot intuje totalnie, ale wydaje mi się, że może z topside'u ich jakoś zrobimy. Nie no. Prime tak czy siak jest opłacalny. Jak masz subika za darmo, nie? Wystarczy raz coś na Amazonie kupić.
Oh, don't go.
Dobra, są Charma, full combo. Tutaj tak na spokojnie, bo nie mam cooldownów. Jakbym miał cokolwiek więcej, to bym grał, albo jakbym miał Ignite'a, to bym go autoatakami zabić. Ale tak to trochę średnio, bo on podchodzi na zasięg W. Klika sobie W. No dobra, teraz on sobie zaerkował, ja zaerkowałem. Wymiana kontrolna i tyle by z tego było. On jeszcze ma... A nie, już nie ma staków, tylko po prostu wygląda tak, bo jeszcze mógłby kogoś zabić i dostać. Ten deseń to działa. No nawet nie muszę dodżować, bo wie czego jak on trafia, to ja po prostu rzucam charma. Jak on leci i się jeszcze zabija. U mnie jeszcze mama co ogląda filmy na tym. Na Prime Video.
To w ogóle, dobra, cofam. Tepek w bota. No, nie ma shutdownu na nim, to po chuju to jest, tak szczerze. Chociaż jeszcze erki nie mam. Buty? No buty chyba te CDR-owe, tak czy siak. Dobra, kupmy to. On się wypierdolił.
I will always
No nie da się ukryć, że najlepszym zawodnikiem to on nie jest.
keep running from me. Just for you.
Zobaczmy tego Lichbane'a na drugi. Graliśmy tą grę pierwszą dzisiaj. Spoko mi się z tym grało.
My true name.
Warding na kurczaki, to sprawdzone, że tego nie ma. On raszuje protobelta. Może tego nie musnęło. Dobra, przerwany po raz kolejny. I fajny trade'ik. Tak na spokojnie, nie? Ważne, że ja mu przerywać te łańcuchy. Jak jestem w stanie mu przerwać łańcuch, to on ma pograne.
Remember.
Dobra, idę tu z tym KS jest pod midem. Ale jeżeli tu jest jakaś akcja, widzę, że tu jest jakaś akcja, to biegniemy i to powinna mieć rację bytu. Dobra. Leciutko obici, nawet mocniej niż leciutko. O, nie miałem erki, skończyła mi się, rzuciłem charma na to. Dobra, to zabijmy tego. A, mogę mu killa nie zabierać, ale kontrolnie sobie zabiorę. Żebym był zarobasem, wiecie co biega. Darius se tu wave'a wziął z mida. O, to kosztuje 2300. Kliknę, że Q item, nic to nie zmienia.
I don't play with my food.
Dobra, to może chyba... Dostał. Cokolwiek, chłopaki? Superancko. Nie zagrałem tego najczyściej jak się dało, ale wystarczająco. Weźmy ten tower. To akurat... No jest to trochę takie średnie. Mi się to nie podoba w każdym razie. Dobra, ale Q tam skonektowało, zabity. Ten zczarmowany. Powoli tu zabijemy wszystkich. No i git. I teraz idę w bota. Dobrze, dobrze, dobra, mam pozycję, ale Ahri mam wrażenie, że jest dobra w ich team. Bo bardzo łatwo mogę tam, wiesz, powyskakiwać z ich wszystkich rzeczy, które mi grożą. Charmem dużo pokrzyżować im planów. To jest EU West. Europa Zachodnia. Nie mogę mikrofonu wyżej dać? Mogę. A co, denerwujecie, jak jest w kamerce?
Feel this.
Nature here is
No tu jeszcze trochę jest prowizorycznych rzeczy w tym setupie, nie? Jeszcze dzisiaj, o, dzisiaj jeszcze przykręcę takie gówno do stołu, przez co będę mógł stawać i przez co będę miał większy porządek z wszystkim, więc będzie G. Tu sobie biję tower powoli.
I won't forget what it means.
Tu zagrajmy, może ktoś przyjdzie.
Ah, you come here often?
O, proszę, dostał.
I'll follow it where it takes me. Come closer.
Żegnamy. Ty no, szczerze, tu jest potencjał, nie? Na morderstwo. Dobra, a ten to nie wiem, co robi. Ej, dużo bije ten Lich Bane. Podoba mi się. Podoba mi się ten Lich Bane. Tu nie można zerkować. Ale nawet nie chciałem. Pyk. Dobra, Gitson.
Life is full.
Powoli, na spokojnie.
Give me your heart.
Czarmik przerywający. No i to jest kurwa życie. Dobra, dziwne, że oni tego jeszcze nie zefefowali. No bo z całym szacunkiem do nich.
Yeah.
No nie widzę, jak mają to wygrać, nie? Ta Kajsa jest chujowa. Więc ciężko, żeby to skerowała. No a my jesteśmy tak sfidowani z tą Eliską, no że to szok. O Boż.
Remember this moment.
No i się zagadałem i w ogóle wszystko. My bad. Sorry. <laughs> Oddaliśmy jej właśnie z 2000 złota. Dobra, i what's next? Czapa? Może to kupię? To. Dobra, tepnę, ale chujowo tepnąłem, bo nie będę mógł tego kupić.
I live.
No. Stepowałem bez itemu. No ale może czapkę w takim razie kupię teraz? Znaczy w sumie deep lol, bez kropka lol.
No, don't.
No można by Horizona standardowo kupić, ale nie wiem. Ten Horizon taki się wydaje. A z tego Lich Bane'a? Sporo się bije, movement speeda daje, fajnie wszystko bangla, fajnie płynie. I gitara. Chłopaki, może tak nie świrujcie tam. O, chciał mi przerwać recall. Dobrze, że mu nie wyszło. Biegnę sobie z czapą, hehe.
You're mine now.
Może tego nie zabija?
Light on my feet.
Dobra, trochę trzeba było tu przyświrować. Za mocno moż. Drake trzeci. Bum. Bardzo dużo bije mój ludzik teraz. A w chuj AP.
Let's run.
Tu se podejdę. Tu wardniemy. Chuj wie, ile z tego wiedzą. A ile nie. Mamy Nashora, nie chciałbym się wyjebać. Ale dobra, nie leci nic. A tutaj widzę, że na czacie też jakieś przepychanki lecą ze strony Yasuo i Kajsy. Ma farta, nie? Że ma mnie w teamie. I mógł pokonać swojego przeciwnika. Dobra. Ty, ja go zczarmowałem przez przypadek. To jakbym był skrypterem, nie? Taki czarmik tam poleciał. Ale to miał w ogóle trafić w Sylasa. On trafiło w Zaka. No, ciekawa zależność. Bo teraz podchodzimy tu, bufujemy te creepki. No i kończymy to.
Life is shorter than you think.
Kończymy ten cyrk. O. Niech creepy ich zabiją. GG. Zwyciężyliśmy. Let's go! Dobra, daję wszystkie cztery honory tutaj. Top damage.